Witamy na Rocket League'u. Lecimy po kolejne rankedy.
Witamy, witamy.
I na piękne mecze zapraszamy.
Oj, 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 oj. I na ich korzyść leci.
A, bo my niebiescy jesteśmy, dobra.
Uhuhu. Ale poszedłem, oj. Zabrał mi troszeczkę. Oj, jedziesz, Michał, jedziesz.
Boom! <laughs> Bardzo dobrze.
Pięknie.
Tam nabieraj ich.
Szkoda, że tego nie nagrałem, bo tak ładnie to przejąłem tą piłkę w locie tam.
A tam wszyscy zaczęli skakać, pogubili się. Tam było wesoły świat teletubisiów po prostu, tam na boku.
<laughs> Jedziemy, mocne cztery zero sobie wyprowadzimy. Oj, oj, oj.
Nie dzisiaj.
To właśnie jest... Uuu, uhuhu. Kurde.
Piotrze.
Co się stało? Pozwól.
<laughs> Piotrze, pozwól.
Nie, no za...
Nie, nie, jeszcze nie.
O! Miałem śmierć w oczach, wiesz? Dobrze, dobrze się to zrobił, bo... Michał, co idzie tam? Ostro.
Ja tam... Ja, ja gram rad, radosny futbol.
Ja. Próbuję to robić. O kurde. Dobra, dobra, dobra. Już też wracam. A, żeś ich tam wy... wykiwał, sorry. Bo cię...
Dobrze, dobrze, jest okej.
O ty. Myślałem, że się nabierze na taką prostą... Takie proste, wiesz.
Okay.
Siedzi.
Spowolniłem go trochę.
Siedzi.
Brawo. Da, dałem się skasować, nie? O, i tu go
Ale ja też widzę, jak że już jadą tak na piłkę, to staram się im jakoś zajechać drogę, bo piłka gdzieś szyła, no, niż kurde.
zblokować, nie? Żeby lepiej w nich lecisz.
Ma. O. A kolega nie dojeżdża? Co ten kolega?
Właśnie tam coś chyba się już nie rusza.
Siedzi? Siedzi?
Nie, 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 nie.
<laughs> Nie.
Kolega się nie rusza.
No właśnie nie ruszał się, ale już się zaczął ruszać.
Y. Nie, jak...
Oj nie.
A, zaczął się faktycznie.
Nie, nie. Nie. Tam jeździ, ale...
Y.
Nie, pingu ma w porządku, jadę. O kurde.
Dobra, dobra, poszedł na bok. Kolega chyba za bardzo to nie pomaga.
Oj.
I jedziesz, Michał. O, dobrze. Oj.
E, mi zabrał. Wywal. Dobrze.
Tak wywaliłem, nie wywaliłem, ale...
Puść.
O Jezus. Dobra, nawet dobrze tego nie trafiłem. Nie trafiłem, bo to... Oj! Ale szkoda. Że się nie pomylił, bo by to fa- fajnie wpadło. By to. Kurde.
No nie, dlaczego? Dobrze, dzięki.
Jadę, jadę, jadę. Spokojnie. Spokojnie. Nie. Niestety nie dziś. Uuu! O nie!
Pod złym kątem byłem.
O ja! Ale to było... Ja pierdykam. Ale szkoda, że to nie wpadło.
Nie.
Pięknie.
Teraz.
Nie, teraz. Nie teraz. Jeszcze nie.
Teraz. <laughs> Teraz. Mamy to.
Ale kurde, szkoda, że tego też nie nagrywam ze swojej perspektywy, ale...
No, mamy zwycięstwo. Tak myślałem, że to się tak skończy, ponieważ koledzy już troszeczkę grali ewidentnie na przemęczeniu.
No ale, ale to nie było mocne zwycięstwo, to jeszcze można byłoby to ugrać. My nie z takiej rzeczy tutaj wychodzili.
Jeszcze tak, tutaj...
Chyba że już morale mają bardzo, bardzo.
Ale wiesz co, tak wydaje mi się, że chłopacy czuli, że nie, nie byli pod naszą bramką za często.
No nie, to tak randomowo.
I tak, tak chyba czuli, że po prostu ta piłka idzie w drugą stronę za każdym razem. W sumie jest to miłe, bo przynajmniej chociaż jest taki jeden dzień, w którym to dla nas idzie przyjemnie.
Tak, że idzie pod
Że to się od, odbija w ich stronę.
naszą bramkę, za chwilę już jest pod ich bramką, nie?
Tak, że to jest przyjemne. O, mapa jakaś przyjemna, ładna, fajna.
Kurde, muszę się napić, bo mnie zaraz...
Lecisz po piłę, później się napijesz.
Gardełko mnie zaraz... O Jezus! Co ja zrobiłem? Dobra.
Piłeś nie jedź.
Nieważne. Wracam. Co? Ojej. Ojej, sorry, że w drugą stronę, ale...
Dobra, dobra. Wziąłeś y, tego?
Tak.
Dopalacza?
Oj, wyjął.
Kolega mnie niepokoi, bo tak sobie z tyłu stoi. Czai się, jakby obserwował.
I...
Jakby wiedział, co chce robić.
Czekał. Pięknie, pięknie. Aj, Jezus. No nie. No i to już teraz siedzi.
Kurde, nie, nie, nie siedzi. Ale nie mam dopal... Nie miałem, nie mogłem dopalacza żadnego zebrać, nic.
No, dojechać, tylko tyle, bo tak to... Oj.
No czemu tak?
O kurde. Nie.
Powiem ci, że to nawet ładnie się odbiło, nie?
Oj, tutaj walczą, tu już będzie walka.
Jest walka, jest, jest. No ale dobrze, no potrzebuję, potrzebujemy też takiego meczu.
Jak odjadą, ojej, jadą nam na takie dwa zero, to już ich nie dogonimy, bo to nie wpadnie. Tu będziemy pół meczu jeździć
Znowu będzie mecz na jeden zero.
i trzydzieści sekund do końca.
I w dziesięć sekund do końca i boom.
Ja, ja nic nie trafiam, co jest? Mogę nic trafić. Podoba mi się.
Oj, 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 koniec.
Nie, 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 nie. Jeszcze tak trochę coś nie wiem. Kurde.
Dobrze, nie, nie latają, nie, nie skaczą.
Ja też nie latam, a powinienem może latać. Jest, idziesz, idziesz, idziesz.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nic nie wiem. Chciałem to driblingiem tak dokończyć.
Aj. No to się... Aj.
Kurczę.
Ja tam już gdzieś przez ten dym tylko patrzę, czy to...
Teraz. Nie.
Ależ to odbił.
Zdjął, zdjął, no. Ej, no ja też byłem na dopalaczu, to czemu mnie skasował?
Ja. Sorry. Ja pierdykam.
Oj, dobrze, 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 dobrze.
Oj.
Ja nie mam nic.
Nawet, nawet to dobrze wyszło w sumie.
Jakbym miał dopalacz.
Ja się nie napinam, bo za mocno się zacząłem napinać i zobacz, zobacz.
O, jest, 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 jest.
Pali. Dobrze.
Jest! Ja żebym wtedy miał tego dopalacza, to...
Oj. Ja tutaj też, jakbym cokolwiek miał, to bym to uderzył.
Paradoksalnie dobrze, że cię skasowali, bo to zostawiło mi furtkę.
Tak, to tak to, to podejrzewam, że... Ojej, oj, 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 oj. Zaczyna to źle lecieć, Michał. Nie w tą stronę.
Ale wciąż nie w bramkę, nie? To jest... Dobrze, dobrze, wziąłeś...
O nie. To światło leci. Nie. Wybij to, Michał.
No, wybiłem to.
Ale to już była panika. Usta, a ja tego nie trafię.
Ale ja trafiłem.
Jest! Jak ona się odbiła, jakoś tam góra, dół widziałem coś.
Bo ja troszeczkę z tyłu byłem, po prostu nakierowałem tą piłkę. To wszyscy ją uderzyli.
Ja tutaj nawet nie dotknąłem, także ja przeleciałem gdzieś, kurde.
Leci.
Ja nie mogę nic teraz uderzyć takiego, o, sensownego, kurde. Nie wiem dlaczego, tak? Ale najważniejsze, że prowadzimy. To jest jeszcze... Jak zacznę przegrywać i... Oj, jestem, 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 a tu, dobra. Żebyśmy sobie nie zabrali.
Teraz, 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 daj, dobij.
Nie, no nie, to nie mogło. Patrz. Ja.
Na trzy zero to powinno iść.
Uwaga, uwaga, uwaga. Dobra, jest dwa jeden. Trochę, no, nasza wina. Niewykorzystane sytuacje. Bo ja, ja to mogłem trafić i ty to później mogłeś trafić.
O. Bo ja za dużo gadam o tym, kurde, i się nie, nie ten. Się za bardzo zapinam, żeby jechać, żeby trafić, że nie mogę trafić.
<laughs> Lecisz.
Tak, tak jest. Ja tutaj. O Jezus. No nie, no kurde.
Dobra, wracamy na dwa zero. Jest!
Dobrze.
Au!
Twój mecz, ewidentnie. Twój meczyk.
Piętka. Dobrze jest, jest super. Wróciliśmy.
O Jezus. No, nawet to dobrze wyszło. Jest. No. Kurczę.
Dobra, dobra.
Żadnej fajnej akcji wyprowadzić. Będzie tak.
Wybijaj. Super.
Ja pierdykam, no nie mogę tego uderzyć. Naszą...
Jest!
Nie.
No i uderzyłeś.
Naszą bramkę w ogóle. Ale to by samo nawet padło, ja tego chyba nie musiałem ruszać, bo nie wiedziałem, czy...
Ale wiesz, oni mogli to...
No mogli, ale wydaje mi się... O.
I koniec, kolejne zwycięstwo. Kolejne przez poddanie, ale to tylko dzięki naszej dobrej grze. Jeśli się podobało, zostawcie kciuka w górę i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się.